Mam Wam tyle do powiedzenia, że nie wiem, czy zdążę, mimo że film ma ponad 11 minut. Jeżeli coś jest wiszące, to bardzo trudno mi się to fotografuje, więc najpierw zdjęcia, które wymęczyłam na leżaka, a potem pomyślałam, a co mi tam, zrobię coś w ogrodzie, więc proszę bardzo. Moja piękna wieś. Po pierwsze, domek na tle pola sąsiada. Maki są piękne w tym roku. Domek na jabłoni oraz domek na malinkach. One też w tym roku fajnie obrodziły. Nowością w naszym sklepie jest foremka od Mila Projekt. Foremka silikonowa oczywiście. Jak tylko ją zobaczyłam, pomyślałam, że muszę z nią coś zrobić, bo ptaszki i gałązki są super. Nie za duże, więc wybrałam domek, kółeczko, do którego to wszystko będzie pasowało i zaczęłam. Zaczęłam od kosmicznego falstartu, czyli pomalowałam domek w deski i pomyślałam, że to mi chyba nie pasuje do projektu. Domek odwróciłam i zaczęłam od początku. Ale jeżeli komuś z Was deski się podobały, to proszę przewinąć na sam koniec filmu. Za zdjęciami tam wsadziłam kawałki filmu i można zobaczyć, jak one powstawały. A nowa wersja będzie trochę bardziej romantiko. A co świetnie podkreśla klimat romantyczny? Koronka, szablon z koronką, pędzel do szablonów i lecimy. Pod koronką trzeba podmalować na biało, ale niedobrze jest robić takie mocne odcięcie białego, ponieważ trudno to jest potem zamalować, więc lepiej tak rozmazać i wtedy zamalowanie na inny kolor nie stanowi żadnego problemu. Perfekcyjne połączenie koronki, tam gdzie u góry schodzi się szablon, jest bardzo trudne, ale ja się tym nie przejmuję. Potem to wszystko zamaluję, wzór namaluję od nowa i myślę, że to będzie lepiej wyglądało niż takie na siłę łączenie wzoru, który zupełnie nie chce mi się u góry zejść. Czyli pasztecik u góry zamaluję, a za chwilę spróbuję odtworzyć ten wzór. Biała farba u góry schnie, a ja rozrobię troszkę szarej i zrobię z koronki fajny wzór 3D. To jest bardzo proste, a wygląda świetnie. Wystarczy przeciągnąć cieniutki szary paseczek na brzegu koronki. Zobaczcie, z lewej strony z paskiem, czyli z cieniem, a z prawej bez. Biała farba wyschła, więc wykałaczką spróbuję wydziergać jakiegoś kwiatka dokładnie na środku. Dopiero w kamerze zobaczyłam, że dobrałam trochę za jasną farbę, ale nie szkodzi, najwyżej poprawię. No i jak człowieka męczy talent, to jeszcze coś domaluję. Pomyślałam, że takie białe serduszko będzie tutaj fajnie, słodko i romantycznie wyglądało.
Cieniowanie brzegów zawsze wygląda świetnie. Można to zrobić gąbką albo można pędzlem. Nie będę się tutaj rozwodziła, jak to się robi, bo zrobiłam dwa filmy na ten temat i zostawię Wam je w opisie wideo. A jeżeli jesteście zniechęceni, bo cieniowanie Wam ciągle nie wychodzi, to według mnie najważniejszy jest dobry pędzel i naprawdę dobra, odpowiednia do cieniowania farba. Deski na daszek pomalowałam na szaro i niech sobie leżą, bo jeszcze nie mam pojęcia, co z nimi ostatecznie zrobię. Natomiast jeżeli chodzi o kółeczko, to pomyślałam, że coś do środka wkleję, jakąś serwetkę albo papier ryżowy, na którym będzie delikatny widoczek. Na tyle delikatny, że ptaszki i gałązki, które wkleję później, będą fajnie widoczne. I jak się domyślacie, nic nie znalazłam, a mnie talent męczy. Pomyślałam, że coś namaluję. Jeżeli będzie źle wyglądało, to po prostu to zamaluję i tematu nie było. I nawet Wam tego nie pokażę, żeby sobie wstydu nie robić. Ale myślę, że wyszło jako tako. Niebieskie u góry, zielone na dole, a potem to wszystko troszkę pobabrać, żeby kolor nie był jednolity. Ramkę troszkę rozjaśniłam. Ona nie była w złym kolorze, ale rozjaśniłam ją, ponieważ będę ją za chwilę cieniowała. I cieniowanie znacząco przyciemnia kolor, a ja nie chcę, żeby ona była jeszcze ciemniejsza niż jest w tej chwili. Zobaczcie, jak te brzegi zmieniły odbiór całej rameczki. Domek niech sobie czeka, a ja zabieram się za robienie wycisków. Oczywiście oprócz foremki potrzebna jest mąka ziemniaczana, pędzelek najlepiej płaski, no i oczywiście ulubiona masa superlekka. Mój sposób na robienie wycisków, nawet takich drobnych, wygląda tak. Po pierwsze, bardzo dokładnie całą foremkę przesypuję mąką ziemniaczaną. Wzór wypełniam masą, a dzięki mące ziemniaczanej bez problemu każdy element wylatuje praktycznie sam. I ta metoda jest dobra, jeżeli nie potrzebujecie wzoru w całości, ponieważ te elementy są na tyle cieniutkie i wiotkie, że wyciągnięcie ich z foremki bez jakiegoś drobnego naciągnięcia będzie prawie niemożliwe. Więc jeżeli wzór ma być idealny i cały, to najpierw wypełniamy foremkę, potem ją zamrażamy i taki zamrożony wzór bez problemu idealnie wyciągniecie z foremki. Ja nie potrzebuję wzoru w całości, więc go rozcinam i potem sobie własną kompozycję pokombinuję już na domku. Malowanie. Malowanie podzielę na dwa różne etapy. Po pierwsze, malowanie drzew i liści. Tutaj nie ma żadnego problemu. Po prostu malujemy i to wygląda dobrze. Ważne tylko, żeby malowania nie zacząć zbyt szybko, ponieważ wyciski muszą być bardzo dobrze wysuszone. Jeżeli ich nie wysuszycie, to pod wpływem farby zaczną się Wam rozłazić.
Natomiast malowanie ptaszków to zupełnie inna bajka. Z lewej strony położyłam sobie powiększony wydruk, jak sikoreczki mają wyglądać i jak je pomalować. O matko i córko, one są takie malutkie, one są malutkie jak paznokcie, więc strasznie się namęczyłam, żeby to maleństwo miało oko w odpowiednim miejscu. Jeżeli macie w sobie niezmierzone pokłady dokładności, to te sikorki są dla Was. Pomalowane, wysuszone, a teraz odrobinę pobielę wszystkie elementy, bo myślę, że w ten sposób będą naturalniej i ładniej wyglądały. Zobaczcie, z lewej strony pobielone, a z prawej nie. Wszystko do kupy przymierzyłam i doszłam do wniosku, że coś delikatnego jeszcze w tle mogę dodać. Odbiłam szablon. No tak, odbiłam, a potem sobie przypomniałam, że druga strona domku mi się nie podobała, bo za dużo się na niej działo. Że deski mi przeszkadzają. I że całość przemalowuję jeszcze raz po to, żeby ptaszki i gałązki były na jednolitym tle i żeby je świetnie było w całości widać. Nie rozdrapuję więcej tego tematu, zabieram się za dolną zawieszkę. Prawdę mówiąc, to przeszukałam cały mój segregator z szablonami, żeby znaleźć jakiś napis, który nie jest prosty, który jest troszkę półokrągły, bo wtedy będzie dużo lepiej pasował do kształtu szyldu. Idealnie nie jest, ale wygląda nieźle. A teraz sama nie wiem, potrzebnie czy niepotrzebnie, pędzelkiem, niteczką domalowałam troszkę wąsów. Ostatecznie myślę, że na szyldzie wyglądają fajnie, a na domku nie były do końca potrzebne, ale też nie przeszkadzają. Kółeczko przyklejam, a teraz będzie długi proces kompozycji, ponieważ to, co u Was trwa kilka sekund, u mnie trwało godzinę. No może godzinę z przerwami, bo miałam kilka podejść, ale ostatecznie układ wszystkich ptaszków i gałązek ma być właśnie taki. Domek gotowy, szyld gotowy, a teraz pytanie, co zrobić z daszkiem? Można nie robić nic i będzie wyglądał całkiem fajnie. Myślałam, żeby z masy super lekkiej ulepić dachówki, ale doszłam do wniosku, że za dużo czasu mi to zabierze i ostatecznie znalazłam na dnie szafy bardzo stary efekt mchu. Stary, ale jary, troszkę gęsty, ale dał radę. Tą pastę można używać na dwa sposoby. Po pierwsze, nałożyć i zostawić, niech wyschnie. Albo drugi sposób, nałożyć, a następnie podgrzać, ona wtedy puchnie. Niestety tej fajnej opuchlizny w kamerze nie widać, ale jeżeli ją nałożycie, a następnie podgrzejecie nagrzewnicą, ona zwiększy swoją objętość 2-3 razy, a czasami nawet więcej. Suszarka do tego się nie nadaje, trzeba użyć nagrzewnicy. A jeżeli ciężko Wam przykleić daszek, to trzeba po prostu nożykiem trochę pościnać te wystające elementy i wtedy się wszystko ładnie składa. Gotowy domek z drobnymi przygodami wygląda tak.
Gdy go oglądam teraz w kamerze, to zastanawiam się, co mi nie pasowało z tej drugiej strony, czemu te deski były złe. No ale nie szkodzi, była okazja, żeby namalować coś jeszcze raz. Powiem Wam uczciwie, że dla mnie olbrzymim wyzwaniem było pomalowanie ptaszków. Gdy patrzyłam na zdjęcie od Mila Projekt, na którym foremka jest cała pięknie pomalowana, to myślałam, że to naprawdę żaden problem, ale namalowanie oka w odpowiednim miejscu to naprawdę jest wyzwanie. Uff, nareszcie dotarliśmy do końca, więc mogę Wam wstawić kawałki filmów, jak powstawał tył z deskami. Zaczynam od momentu, kiedy domek jest już pomalowany na beżowo i zaczynam robić na nim mazy, które mają imitować efekt drewna. Wy sobie oglądacie, a ja jak zwykle informuję, że jeżeli domek Wam się podobał, albo foremka Wam się podobała, albo cokolwiek z tego filmu Wam się przyda, to w opisie wideo zostawiłam Wam linki do wszystkich produktów, które pokazałam w filmie. Znajdziecie tam także linki do filmów jak cieniować. Zachęcam, bo to się w deku bardzo często przydaje. Zdarzyło Wam się kiedykolwiek, że tak jak ja odwróciliście pracę i zaczęli od początku? Jestem ciekawa, czy tylko ja mam takie przygody, czy Wam się też zdarzają. Bo gdy teraz patrzę na deski, to one wcale nie były takie złe. Może były na początku za ciemne, ale ja je pobieliłam. Teraz to oglądacie. Wzięłam pędzel szczecinowy, białą farbę, przeleciałam na biało i myślę, że ta wersja była już całkiem ok. A jak wy myślicie, trzeba było zostać przy deskach, a może dobrze, że odwróciłam ten domek i zaczęłam jeszcze raz? Więc deski czy koronka? Stawiam wielki znak zapytania. Wszystkim, którzy obejrzeli do końca, naprawdę serdecznie dziękuję, bo to był bardzo, bardzo długi film. Do zobaczenia za tydzień albo na naszej grupie na Facebooku, która nazywa się Inspirello i Przyjaciele. Zapraszam.